Jestem w tej chwili na ulicy Sobieskiego w centrum Dąbrowy i chciałbym się stąd dostać do ulicy Sienkiewicza. Ulica Sienkiewicza to jest ta droga w lewo, zaraz tutaj przy starej kładce prowadzącej do huty bankowej. Nie ma tutaj możliwości dojazdu do Sienkiewicza. To, że te pojazdy tam pojechały, jest to jazda nieprawidłowa, tylko pojazdy budowy mogą tutaj przejeżdżać na wprost. My mamy wszyscy nakaz jazdy w prawo, czyli nakaz jazdy na drugą jezdnię. Szkoda, że wcześniej nie ma informacji objazd do ulicy Sienkiewicza, czy też dojazd do Sienkiewicza, aby ci, którzy chcą tam skręcić, czy jechać w tą ulicę Sienkiewicza, aby byli tego świadomi, w jaki sposób tam pojechać. Natomiast zobaczcie, informacja o... No nawet nie, bo tu jest dojazd do ulicy Żeromskiego, więc jak my do tego Sienkiewicza się powinniśmy wobec tego dostać? Tu jest tylko do ulicy Żeromskiego. O ulicy Sienkiewicza, moi drodzy, tak naprawdę wychodzi na to, że zapomniano. Objazd do Łukasińskiego. Wszystkie są, nie ma Sienkiewicza. No cóż, to ja wam w takim układzie pokażę, jak dojechać do ulicy Sienkiewicza. Przykre, że nie zadbano o to, aby ten dojazd był. Ulicą Chopina musimy sobie pojechać. Chopina, później Dąbrowskiego. Tutaj mamy do Łukasińskiego. Czyli o Łukasińskiego pamiętano, o Żeromskiego pamiętano, czyli o tych wszystkich uliczkach, które tutaj są, pamiętano, nie pamiętano o wyznaczeniu objazdu do ulicy Sienkiewicza, jak już wspominałem.
Dlatego nie dziwię się, że są kierujący, którzy po prostu ignorują znak zakazu na ulicy Sobieskiego i w tą ulicę Sienkiewicza mimo wszystko wjeżdżają. No bo jeżeli ktoś nie zna Dąbrowy, a nawet jeśli zna, to uznaje, że po co ma czekać tyle minut, bo zwróćcie uwagę, ile czasu już jedziemy. No tutaj oczywiście pojazd, ten kierujący zapewne nie widział, cofając z miejsca parkingowego, że nadjeżdżam. Najlepszym sposobem na to było po prostu ominięcie, a więc dodanie gazu i zwiększenie prędkości. No i jestem. Dojechałem do ulicy Sienkiewicza, oczywiście skręcam w lewo. Oczywiście jak ktoś nadjeżdża od strony centrum, to jak najbardziej dużo szybciej będzie jechać ulicą Kościuszki, później na światłach w prawo i tutaj wjechać w prawo, to będzie myślę trzykrotnie szybciej, bo to zajmie minutę, półtorej, maksymalnie dwie przy takim natężeniu ruchu, jakie jest obecnie. Natomiast ja oczywiście jeszcze nie kończę nagrania, bo wyjedziemy sobie z ulicy Sienkiewicza na Sobieskiego. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Oczywiście tutaj z Sienkiewicza, chcąc jechać w kierunku Będzina chociażby, czyli jechać w lewo, to no jak najbardziej. Tutaj oczywiście mamy nakaz jazdy w prawo. Natomiast no jak najbardziej tutaj te możliwości są nie takie, jak wykonał ten kierujący, tylko trzeba po prostu pojechać w prawo i zawrócić na rondzie w centrum. Też by się tak naprawdę przydała tego typu informacja dla chcących jechać w tamtą stronę, lub po prostu pojechać w sposób odwrotny do tego, w jaki sposób ja pojechałem.